Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj mam dla Was te takie kolejne wiadomości z Jorviku, czyli generalnie będą to informacje o nadchodzących aktualizacjach, co się będzie w nich znajdowało. I takim słowem wstępu powiem Wam generalnie, że teraz nam się zapowiadają chyba, z tego co sobie patrzyłam tak na szybko, to zapowiadają nam się bardzo cztery ciekawe tygodnie, halloweenowe tygodnie, e, bo będą to bodajże cztery tygodnie takich halloweenowych atrakcji i nie wiem, co Wy o tym uważacie, ale według mnie naprawdę bardzo fajnie, że tutaj już S S O nas wprowadza w ten taki jesienno-halloweenowy klimat. E, no i co? Zaraz przechodzimy sobie do odcinka, ale jeszcze zanim do tego przejdziemy, to bardzo serdecznie Was zapraszam na wszystkie moje media, e, oraz na mój serwer, serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu. E, no i kolejna sprawa to tutaj macie też moich pięciu ostatnich subskrybentów. Bardzo Wam wszystkim dziękuję, którzy mnie subskrybują. Jeżeli chcecie się pojawić na tej liście, musicie zasub-, zasubskrybować mnie publicznie. E, I generalnie zachęcam do zostania ze mną na kanale, nawet jeżeli m-, nie możecie mnie subskrybować, bardzo będzie mi wtedy przykro, jeżeli nie będziecie mogli, ale no trudno, i tak się zdarza. Ale zachęcam do pozostania ze mną na kanale i do śledzenia treści, które tutaj publikuję, bo mam naprawdę dużo fajnych pomysłów i mam nadzieję, że jeszcze dużo tutaj fajnych rzeczy się będzie działo, e, i że będę tworzyła dalej materiały, które Wam się podobają. E, także teraz już zbędnie nie przedłużając, przechodzimy sobie do, em, przechodzimy sobie do odcinka. Okej, dwunastego października, czyli teraz już w tą środę, e, będzie aktualizacja, oficjalnie nadeszła ta straszna pora roku. Na Jorviku rozpoczął się straszliwy czas. Wrona Poe będzie czekać na Ciebie w każdej głównej stajni, gdzie poinformuje Cię o nowych zadaniach pozwalających wejść do twierdzy galopującego. Skorzystaj z wycieczki po tym obszarze, naucz się wymieniać żetony na nagrody, użyj okruchów duszy, by otworzyć portale, wypróbuj różne wyścigi i pomóż Karin u-, uwarzyć mikstury. O wow, tego nie było. A na koniec mamy coś nie mniej ważnego. Sprawdź halloweenowe konie, które mają rozmaite kształty i umaszczenia. Wszystkie tak samo przerażające. Okej. Teraz taka refleksja. Tutaj o tym mieszaniu mikstur chyba nie było, to jest chyba coś nowego, natomiast te żetony halloweenowe to było. Twierdza galopującego była już, jest już kilka lat. Yy, okruchy duszy też już były. Yy, portale chyba to już też było. Wyścigi to też było, ale nie było tych mikstur, więc naprawdę bardzo fajnie się zapowiada.
No ja będę czekać. <laughs> I na pewno w środę pojawi się aktualizacja. E, później mamy kolejny tydzień, drugi tydzień halloweenowy, dziewiętnastego października. Uciekaj albo cię złapię. Udręczony wyjaśni ci zasady zagrywki galopującego. Istnieje spore prawdopodobieństwo, że ktoś cię będzie gonić. Jeśli chcesz odpowiednio wyglądać, zajrzyj do sklepów ze strojami, a także zobacz najnowsze mrożące krew w żyłach konie halloweenowe. Nemain to siostra klaczy galopującego, a Laverna to duch, który podróżował po Jorviku. Te konie chyba były już rok temu, ale nie wiem, bym musiała po prostu je zobaczyć, a nie tak jak tutaj patrzę. Ale generalnie z tym, z tymi zagrywkami galopującego to, to już było w zeszłym roku. No, ale mam nadzieję, że będą jakieś fajne nowe halloweenowe outfity. Na to liczę. Trzeci tydzień, dwudziestego szóstego października, cukierek albo psikus. Kasper i Linda analizują to, czego Lindzie udało się dowiedzieć o galopującym Thompsonie od zeszłego roku. Gdy skończysz pomagać Lindzie w tym tygodniu, psotnicy, psotnica zaprosi cię na zbieranie słodyczy. Z pewnością nie zabraknie świetnych wyzwań. O, to jest bardzo fajne. Kasper i Linda, to, to te postacie już się pojawiły rok temu. Mm, ale nie było o tej psotnicy i zbieraniu słodyczy. I naprawdę to, to mnie bardzo ciekawi i może wyjść naprawdę super. Bardzo mi się to podoba. Bardzo, bardzo. Także ja będę czekać. Później mamy czwarty tydzień, drugiego listopada. Wyzywamy wszystkich... Wyzywamy. Wyzywamy wszystkich łowców duchów. Chyba wzywamy. Dobra, nie wiem. Czas poszukać duchów z arch- archiwistą. Każdego dnia musisz znaleźć na Jorviku jednego ducha i zaprowadzić go do twierdzy. Kontynuuj drugi rozdział galopującego Thompsona razem z Lindą i Kasper. Magiczne konie tego miesiąca Brzuska i Hanami. Okej, mi się bardzo podoba, muszę przyznać. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawy tydzień się za... Właściwie miesiąc, bo to cztery tygodnie, bo dzisiaj mamy, gdy to nagrywam, jest siódmego października, aktualizacje są do, e, rozpisane do drugiego listopada, ale generalnie to taki, mamy już co się będzie działo w następnym miesiącu tutaj w S S O i generalnie bardzo dużo, bo tutaj rozpoczynamy już za parę dni rozpoczynamy ten event halloweenowy. Mm, ja zawsze lubię Halloween w S S O, również bardzo lubię Boże Narodzenie, ale to są chyba właśnie takie dwie główne rzeczy, które najbardziej lubię w S S O. Jakoś tak, nie wiem, w tym roku te urodziny S S O, nie wiem, czy to po prostu przez to, że nie miałam zbyt czasu grać, ale po prostu jakoś tak, nie wiem, to już nie ma aż takiego klimatu jak to Halloween e, i Boże Narodzenie. Chyba że to wynika z tego, że po prostu w tym samym czasie obchodzimy podobne rzeczy w realu. Być może to również z tego wynika. E, nie jestem w stanie określić, ale w każdym razie mi się bardzo podobają te nadchodzące aktualizacje. Dajcie znać, co wy uważacie.
E, no i co? Nie wiem, co bym mogła jeszcze powiedzieć. Ja się nie mogę doczekać tych wszystkich halloweenowych atrakcji. E, dajcie znać, e, czy wy również. I dajcie znać również, e, co było rok temu, a nie powiedziałam, a w sensie, że się pomyliłam, że na przykład coś było rok temu, a ja powiedziałam, że nie było, bo jakoś tak mi się skojarzyło, to dajcie znać, czy gdzieś się pomyliłam, czy może coś w ogóle pominęłam, nie wiem. <laughs> Dajcie znać, czy macie może też jakieś przecieki. No i co, kochani, do usłyszenia, pa!
Be real. It's all just a dream. I don't wanna be your friend. I wanna kiss your lips. I wanna kiss you until I lose my breath.